Troszeczkę odejdźmy od sportu, ale też nie do końca. Bowiem nie wszyscy wiedzą, że Bart, Bartłomiej Nawrat udziela się nie tylko um, jako zawodnik, jako szkoleniowiec, ale również na nieco innej, bardziej społecznej płaszczyźnie. Mam na myśli fundację na przykład założoną przez ciebie wraz z Marcinem Kiełpińskim. A doda- dodałbym do tego również rolę w sztabie szkoleniowym reprezentacji A M P futbolowej. Dość szerokie spektrum, że tak powiem.
<laughs> No, no tak, jeszcze w tamtym roku starałem się policzyć, w ilu przedsięwzięciach, że tak powiem, biorę, biorę udział, więc trochę się tego nazbierało, ale tak, od bodajże trzech lat prowadzimy razem z Marcinem Kiełpińskim Fundację Futsal, gdzie staramy się pomagać dzieciom nie, niepełnosprawnym, którym trzeba czasami zapłacić za pobyt jakiś rehabilitacyjny, czasami jakiś sprzęt trzeba kupić. Jesteśmy małą fundacją, gdzieś w większości jest oparta o, o naszych wspólnych znajomych, których mamy, na naszych, jakby powiedzieć, naszych własnych środkach, z licytacji, z licytacji, które czasami robimy, sam brałeś w nich udział, bo też tutaj u nas na hali bodajże rok temu była taka licytacja, się odbywała, więc z tego jakby zbieramy pieniądze, no i wszystko to, co, to, co mamy, przekazujemy, staramy się przekazać na, mamy obecnie trzy osoby, którym, którym pomagamy, więc staramy się im te pieniądze, jakby nie im, tylko przekazywać na wsparcie, czy to w rehabilitacji, czy w sprzęcie. Gdzieś mamy te nasze, naszych przyjaciół, którzy gdzieś też sami czasami wpłacają jakieś pieniądze na to, więc, więc, więc działamy, jakby powiedzieć, trochę w swoim środowisku, ale jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Jak to mówię, jest to mała fundacja, ale staramy się na tyle, ile możemy, tym osobom, tym osobom pomóc.
A kontekst A M P futbolowy? Czy to przy kuloodpornych rekordu, czy w rzeczonej reprezentacji kraju?
W sumie to trochę wyszło tak, można powiedzieć, przez przypadek. Gdzieś Asia Żmijewska kiedyś do mnie zadzwoniła i powiedziała, czy nie chciałbym być trenerem wam futbolowej reprezentacji. Gdzieś ja jestem taką osobą, że nie umiem odmawiać i powiedziałem Asi, no dobrze, to daj mój numer tam prezesowi, niech do mnie zadzwoni. I myślałem, że to ten temat umrze, że tak powiem, ale od razu na drugi dzień prezes Mateusz Widłak do mnie zadzwonił i porozmawialiśmy trochę. Ja powiedziałem, że potrzebuję się zastanowić, zobaczyć, jak to całe plany wyglądają i tak dalej. I po zastanowieniu no, musiałem niestety odmówić Mateuszowi, bo, bo wiedziałem, że nie, nie dam rady być na każdym zgrupowaniu, bo oni mają zgrupowania w każdym miesiącu, weekendowe te zgrupowania. No ja ze względu na to, że, że byłem zawodnikiem i miałem mecze, no nie mogłem być na każdym zgrupowaniu.
Więc odmówiłem. Mateusz mnie tylko poprosił, czy bym znalazł jakiegoś trenera, który by mógł być za mnie, jak mnie nie będzie, a ja będę przyjeżdżał tylko w tych momentach, w których będę, będę mógł. I znalazłem takiego chłopaka, poleciłem, gdzieś tam się uzupełnialiśmy, czasami wychodziło to lepiej, czasami gorzej. Wiem, że tam Mateusz był, był, był na mnie trochę tam zły, że raz byłem, raz nie. Gdzieś to była moja wina, że to tak wyglądało. Ale już wiem, że od tego roku dogadałem się i tutaj z, z Piotrkiem i z Czusem, że e, jak będę miał zgrupowania amfutbolowe reprezentacji, to będę mógł na nie jeździć. E, więc e, można powiedzieć, że od, od, tego, od tego momentu jestem tak jakby w pełni już w sztabie, jak że tak powiem, szkoleniowym reprezentacji Polski amfutbolu. Z tego się bardzo cieszę, że klub na to wyraził zgodę, że będę mógł się tam również rozwijać, bo to też jest takie e, dla mnie duże doświadczenie, pracować z osobami, można powiedzieć, niepełnosprawnymi. W cudzysłowie oczywiście, bo oni normalnie funkcjonują, bramkarze nie mają, nie mają jednej ręki, drugą mogą bronić, więc, ale jest to też doświadczenie, też trzeba sobie odpowiednie treningi ułożyć. No i będę chciał to wykonywać jak, jak najlepiej swoją pracę tam.
Czyli ro- rodzina będzie miała nadal powody do narzekania na nieobecność męża i taty w domu.
No, patrząc przez pryzmat, jak, jak, jak wy, będzie wyglądało moje życie, myślę, że tak, chociaż mam nadzieję, że więcej tego czasu wolnego, szczególnie weekendami się uda znaleźć i przynajmniej ten jeden weekend w miesiącu będę mógł poświęcić się rodzinie, dzieciom i będziemy mogli gdzieś wyjechać lub pojechać na rowerach, spędzić go po prostu razem, a nie będzie wszystko podporządkowane pod tatę, że tata ma mecz.
To już na koniec. Co dalej na tej sportowej, w cudzysłowie, emeryturze?
Tak pół żartem, pół serio, no to poszedłem do zusu, dostałem emeryturę, jaką dostałem, więc... <laughs>
<laughs> Czyli nadal w drużynie, tym razem zusu, tak?
Nie, tak, tak, nie no, żartuję gdzieś, e, gdzieś mając to w głowie, że, e, że no, ta przygoda, jakby powiedzieć, zawodnicza nie trwa całe życie. Gdzieś od paru lat, dwóch, dwóch lat byłem do tego przygotowany, gdzieś, gdzieś jakąś, można powiedzieć w cudzysłowie, swoją pracę tak poza sportową, że tak powiem, mam. No a teraz no, jestem, będę dalej w Rekordzie, będę w sztabie szkoleniowym futsal Ekstraklasy, będę odpowiedzialny za szkolenie bramkarzy, będę też odpowiedzialny za szkolenie we wszystkich grupach młodzieżowych, które będą uczestniczyły w Młodzieżowych Mistrzostwach Polski, też za bramkarzy. I prawdopodobnie też będę miał może jakieś młode grupy bramkarzy na, na dużym boisku. Gdzieś teraz też jestem na końcówce, że tak powiem, ukończenia kursu UEFA B Goalkeeper. Prawdopodobnie w sierpniu będę, będziemy mieć egzamin, więc proszę trzymać kciuki, żeby się udało go zaliczyć.
Będę działał dalej z sekcją kuloodpornych Rekordu Bielsko-Biała, z czego się bardzo cieszę, że będę mógł dalej z nimi współpracować i pomagać im na tyle, ile będę mógł. No i tak jak mówiłem, jestem dalej w sztabie A M futbolowej reprezentacji Polski i w sztabie jeszcze futsalowej reprezentacji do lat dziewiętnastu futsalu, więc trochę tych, tych zajęć będę miał.
I już teraz zapraszamy Państwa na, w bliżej nieokreślonym na dziś, na ten moment, terminie na prawdziwie pożegnalny występ Bartka Nawrata przed bielską publicznością w hali przystartowej trzynaście.
Tak, tak. Serdecznie zapraszamy. Kiedy to na pewno, na pewno będzie, będzie dużo wcześniej zapowiedziane. Ze swojej strony mogę jedynie podziękować zarządowi, prezesowi Piotrkowi, że takie wydarzenie będzie miało miejsce, a kiedy to, to się okaże w, naj, w najbliższej przyszłości.
Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dzięki również.